Spałam jakieś 6 godzin, ale to i tak jest dobrze. Dziewczyny, słuchajcie, jeszcze śpią, ja wszystko w pokoju robię po ciemku, żeby ich nie obudzić. No i zaraz się zbieram na pociąg do Warszawy. Troszkę mi coś chyba choroba bierze, bo mnie gardło boli. No i w trakcie wam opowiem, po co jadę do tej Warszawy. Już nawet się nie maluję, bo nie mam siły. Jedynie później w jakiejś warszawskiej toalecie się ogarnę. Okej, zamówiłam Ubera na dworzec. A będę jechała pociągiem Intercity, więc słuchajcie, nie wiem, zajmie mi to 2,5 godziny, więc naprawdę bardzo, bardzo szybko. Wygrałam konkurs, słuchajcie, od firmy Newland. Newland to jest firma papierosowa, że tak powiem. I słuchajcie, wygrałam konkurs, zgłosiłam się w tamtą środę. Trzeba było wysłać po prostu, nie wiem, jakieś zdjęcie, filmik lub jakiś dźwięk, który przedstawia nas. Ja wysłałam swój filmik, który kiedyś zrobiłam na YouTube jakiś czas temu, trochę go jeszcze tam odświeżyłam, że tak powiem, i go dodałam. I tak mówię, czuję, po prostu mówię, kurczę, chyba wygram to. No i dzwonią, słuchajcie, do mnie w środę, tą teraz, która była, na kilka dni przed PGA, tak? No i mówią, że wygrałam. I słuchajcie, główną nagrodą w tym konkursie jest wyjazd do Berlina na 2 dni, ale wcześniej są warsztaty właśnie w Warszawie ze znanym fotografem, tu będzie gdzieś jego imię i nazwisko, nie pamiętam teraz, który, wiecie, robił zdjęcia typu Lewandowskiemu, Chodakowskiej, Komorowskiemu. Dodatkowo jeszcze te osoby, które się pojawią na warsztatach, po warsztatach miałem do odebrania telefon iPhone'a, który też był właśnie nagrodą w tym konkursie. I później z tych osób, które pojawią się na warsztatach, chyba będzie 5 wybranych najbardziej kreatywnych, które pojadą do Berlina. Więc ja się będę starała ogólnie dzisiaj tam w miarę udzielać, żeby do tego Berlina również się wybrać. Wiecie, fajna wycieczka, nie? A ponoć ma być tam jakaś gruba wiksa. Gorsze jest to, że jak jeden pociąg ucieknie, to później będę musiała drugi czekać chyba 2 godziny. No zależy, o której też się skończą te warsztaty. I wtedy dopiero będę o 22:30 tutaj z powrotem w Poznaniu, więc no dlatego wybaczcie, że mnie w sobotę nie było na PGA, ale no słuchajcie, no taka okazja wyjazdu do Warszawy zdarza się raz w życiu. Dzień dobry. Tam na dworzec ogólnie. Nie wiem, czy ja dobrze adres wpisałam.
Jestem już w Warszawie Wschodniej. Idę się trochę ogarnąć do toalety. I mam jakieś 10 minut. Czekajcie, o, tam WC. <laughs> I jakieś 10 minut niby drogi z buta i będę na miejscu w jakimś studio. Drałuję, drałuję i drałuję. Już jestem spóźniona jakieś 5 minut, więc jest dobrze i tak. Świetnie, kurde, słuchajcie. Ta Żupnicza 17 to jest jakiś wielki kompleks jakichś takich podejrzanych budynków. W ogóle boję się, że tutaj zaraz mi ktoś porwie i wywiezie na organy co najmniej. Nie wiem, zapytałam się jakichś panów i stwierdzili, że to chyba jednak jest w ogóle z drugiej strony. Więc w ogóle no... świetnie.
A i zaraz będziesz to wrzucała do internetu.
No nie tak zaraz, muszę do domu wrócić, a to jeszcze troszeczkę potrwa. Niestety.
I co, i ty, bo nie wiem, czy to usłyszałem, że streamujesz gry?
Tak.
Świetnie.
Okej? Tak. To, że stół się upieprzy, to się nie przejmujcie, nie? Blisko środka. To spowoduje, że to rozprężenie pójdzie na wszystkie miejsca równolegle. I to sobie robimy w ten sposób. Drugi ładunek, który zrobimy, to wezmę sobie...
Wygniatamy powietrze, to też jest ważną rzecz.
Powiedzmy, że taki jest mój pomysł na ten but. I teraz też mogę poprosić jeszcze kawałek taśmy jeden, bo chciałbym od spodu podkleić.
Gogle na gogle.
Mogę jedno okulary.
Buty zabezpieczone. Zatyczki? To uszu dziewczyny? Nie, dzięki. Dziewczyny, może chcecie sobie wziąć zatyczki dla uszu na wszelki wypadek? Nie. Ale musisz przełożyć, tu jest dziura. Tam jest jeszcze dziura. Jesteśmy gotowi. Walter White. Szykujemy się na tworzenie mety. Na małe gotowanie. Teraz się czuję zabezpieczona, nie? Słuchajcie, jest dobrze.
Zamykać gleby na maksa. No dobrze, uwaga! Na twoją komendę.
Podliczamy od 3 do 0.
O fuck. Ja się boję.
Gotowi? 3,
2,
1, 0.
1. Tu urwał.
Petardy. Wow, świetnie.
No super.
Wow.
Nie, to jest lampa wybuchowa.
Nie. Plastiki mówi.
Mamy, słuchajcie, taki toster i musimy po prostu coś wymyślić, żeby fajnie wybuchł i fajnie farba pierdyknęła,
Tak?
żeby trotyl zadziałał i kombinujemy.
Może ten, bo na...
Mamy już wstępny plan.
To się nie...
Mamy wstępny plan, mamy pomysł.
Szefie, można plaster?
Auka. O nie.
Robiliśmy przód, tył. Że jedno wybuchnie do tyłu, a drugie do przodu.
Dobra, no. Coś, żeby wiecie, się działo, nie? Była rozruba.
Mniej miejsca.
Okej. A, trzeba najpierw ten ładunek. Dobra, to drugi ładunek.
Jak wam idzie?
Ładunek.
Okej.
Drugi ładunek.
Drugi ładunek.
Doskonale. Macie zapalnik, czy wam podać?
Nie mamy ładunku.
Trzeba ładunek wam podać.
Tak.
Tak. To się już pociąłem. A, ekstra.
Yes.
Trytrytka.
Jak wam idzie? Szykujecie farbę, tak? Dobra.
Takiego chyba. Nie, bo nie wiem, czy teraz nie powinno być bardziej do góry, żeby poszło. Nie wiem, czy teraz to zamkniemy, słuchajcie. Za bardzo jest napęczniałe, tam to było bardziej płaskie, nie? Dobra, mamy już gotowe.
Chcieliśmy jak
Tędy będzie farba, ma wypłynąć.
nam ukierunkowało samo.
I tędy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy bardzo ciekawi.
Dobra, no to twórcy odliczają.
Twórcy odliczają.
3, 2, 1, 0!
2,
I długi weekend uśmiechnięty widzę.
Już idę, no już idę.
Dobrze. Proszę Państwa, potem ich rozliczymy.
<laughs>
Odliczacie.
No ja!
Kurwa.
Świetnie.
Pięknie.
Teraz będzie nasze.
Nieuzbrojony.
Naprzód i opowiedzenie, czego możemy się spodziewać.
Jak w Matrixie. Możesz wybrać albo niebieską, albo czerwoną pigułkę.
Dobra.
No.
No i to nie pierdolnie, no.
Uzbrojony.
Można?
Słucham?
Można liczyć.
Słucham?
3, 2, 1.
Tak, a, dobra.
Teraz zobaczymy to na filmie.
Ale czad.
Jak ogień wygląda naprawdę po prostu. Się fajnie ta kreska zrobiła. Mieliśmy nie wybuchać rzeczy, ale to wyszło całkiem fajnie.
Super.
To znaczy to był element skręcony. Bardziej takie czerwone.
Tak.
O. Bajka.
Lampa błyskowa, czad i ten żółty super wyszedł.
Super. 1.
Trzeba otworzyć.
4, 2, 3, 4.
Jestem druga!
Czekaj, tak po kolei.
Tak? Ale jaka beka!
Typowo.
Typowo. Co tu jest ciekawego?
Proszę Państwa, zgodnie z harmonogramem w tej chwili przerwa na obiad.
Tak bym była za niska, bym nic nie widziała, chociaż widzę na tym.
Ekstra.
I teraz możemy coś napisać albo...
Ale się, słuchajcie, narobiłam. Ale ja też się aż spociłam, ale wybrałam właśnie wywrotkę. I to będzie, czekajcie, z drugiej strony. Z drugiej strony. Z drugiej strony będzie, słuchajcie, masakra wywrotki. To wypadek wywrotki. Mam plan, żeby to podbiło to tutaj, że niby ziemia się rozsypała i wiecie, zakrwawiony człowiek. Ogólnie taki mam plan. No, te są zadania ważne, bo one będą punktowane i te osoby, które zrobią najlepsze, będą miały szansę na Berlin, a jest tylko 5 miejsc.
Stresowane?
Trochę. Najbardziej boję się naciśnięciem, że coś źle nacisnę.
Czy tak stoi dobrze?
Tak.
Zrobię trochę wcześniejszy kadr, czy spodziewasz się większych?
Nie wiadomo, gdzie wykibruje.
Czy do tyłu, czy do przodu?
Zróbmy proszę
Jak powiem 0, to wtedy
Nie musisz mówić 0 na 0, sobie zrób Głośno.
Stabilną rękę.
3, 2, 1, 0!
Wykibrował, wykibrował.
Chyba się dostałam.
Teksońska masakra piłą mechaniczną 5.
To flaki z przodu.
Tak, kierowca flak.
Kierowca tak.
Ale nawet nie pojechał.
Niestety.
No, niestety, no, śmierć na miejscu.
Operacja się udała, pacjent
Śmierć, dzięki. Na wariackich papierach udało się zdążyć do pociągu. Już dosłownie praktycznie na styk. I to, słuchajcie, największa beka, wygrałam wyjazd do Berlina.
Berlina.
Jestem już w Poznaniu, jest 22:30. Czuję się zmęczona, ale jestem tak podekscytowana tym wszystkim, że i tak mam pełno energii.
Super jest. Po prostu nie spodziewałam się, że jeszcze uda mi się wygrać tą wycieczkę do tego Berlina, bo słuchajcie, było 17 osób i tylko 5 miało szansę na Berlin, więc jestem jeszcze bardziej szczęśliwa. Mega wyprawa. No mówię, najlepsze warsztaty w moim życiu. Czegoś takiego, jak powiem znajomym, ej słuchajcie, pojechałam sobie do Warszawy wybuchać różne rzeczy, to nikt nie uwierzy. <laughs> Ja tu wracam po kilku godzinach, a tu jeszcze większy burdel niż wyszłam rano.
Słuchaj.
<laughs> Ja to nagrywam. I one, ja nie mogę ich nagrać, śmieją się, ja nie mogę, bo nie chcą być na filmiku.
Nie widziałam.
Tylko Iniku się zgodziła na użyczanie.
Ładnie wygląda?
Przepięknie. Przyznajcie, że bardzo ładnie wygląda z u góry koczkiem i bez okularów.
Ja to muszę się wyprostować.
No.
Ale mam pewnie wory pod oczami.
Nic nie widać, tu ciemno jest. I tutaj widzicie jeszcze, bo jutro jest konkurs cosplay, jeszcze jutro.
Tak, tutaj mamy cały syf, tutaj mamy bardzo ładny naramiennik, ja się nim kurwa pochwalę, proszę bardzo, tu.
Mhm.
To jedyne takie ładne, co mam. Tu mamy resztę, o tu mamy klej.
O, a tutaj przepiękny Japonek, to też efekt cosplay.
<laughs> To jest pod buty. Mamy klej stolarski Beston 10 na 10 i mój upierdolony paznokieć, ale wiecie, to tak się wydaje, że to niby na cosplay, a to jest na to łóżko tam, co się rozpierdoliło, tak?
Przepiękny. No. A tutaj czeka herbata. Musiałyśmy policzyć, która jest której ile pieniędzy winna na pudełko od pizzy, bo nie miałyśmy żadnej kartki tutaj. To pudełko w ogóle jeszcze cuchnie. Czemu ono cuchnie?
Pizzą.
Ale wegetariańską pizzą cuchnie.
Wegetariańską.
Ogólnie tylko to jest fajne, że ja nikomu nie muszę nic oddawać.
Kleję tutaj znowu źle przykleiłam.
No Boże, no!
Mój piłaś, oddaj mój.
Czemu tak robisz, no?
Zobacz, źle No źle przykleiłam, to powinno być kurwa z drugiej strony, nie z tej.
To co ty robisz?
Zobacz, to łączę, to z tym musi być, żeby tak ładnie wyglądało.
Napij się może. No. Nie wiem, co powiedzieć, bo jestem już taka zmęczona. Która jest w ogóle godzina? Trzecia? Ja nie.
No, za trzy.
To jest wasze zakończenie. <laughs> To pa.